Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.
Karol, w dzisiejszym meczu już w pierwszej połowie tak naprawdę mogliście rozstrzygnąć jego wynik.
No tak, szkoda, że nie udało się wygrać tutaj, wywieźć stąd 3 punktów, ale mamy jeden i na pewno go szanujemy.
Tych sytuacji stworzyliście naprawdę całe mnóstwo, kilkanaście oddanych strzałów na bramkę przeciwnika, strzałów celnych, niecelnych. Powiedz, czego dzisiaj zabrakło, żeby te 3 punkty jednak wywieźć? Ta skuteczność to był ten element decydujący.
No tak, no zdecydowanie skuteczności, bo sytuacji było mnóstwo, ale na spokojnie to przeanalizujemy w tygodniu, oglądniemy te wszystkie sytuacje. Szkoda, że z gry żadna nie padła, tylko po rzucie karnym. Wiadomo, tutaj brawa dla Łukasza, ale szkoda tych sytuacji niewykorzystanych.
Tym meczem zakończyliśmy rundę jesienną i to, z czego na pewno można być zadowolonym, to to, że Podbeskidzie kończy tę rundę na drugim miejscu.
Tak, to na pewno z tym, że na to nie patrzymy, bo jest jeszcze mnóstwo meczów przed nami. Do każdego z osobna się przygotowujemy i tylko ten kolejny mecz się liczy dla nas.
No właśnie, te mecze najbliższe, to jest też duży atut po stronie Podbeskidzia. Dwa mecze z rzędu rozgrywane na własnym stadionie, gdzie ewidentnie dobrze wam wychodzi zdobywanie punktów.
No tak, wyniki pokazują to, że u siebie mocno punktujemy i oby tak zostało, oby tak było dalej, że te punkty u siebie będziemy mocno zbierać.
Dzisiejszy mecz w Głogowie to dla ciebie też taki miły powrót do klubu, w którym spędziłeś sporo dobrych chwil.
No tak, spędziłem tutaj w Głogowie w sumie 3 lata. To był bardzo fajny okres, bardzo miło go wspominam i fajnie było zobaczyć tylu znajomych twarzy i zamienić z nimi parę słów.
Dzięki bardzo.